Można zacząć?
Proszę.
Witam Państwa na konferencji prasowej po meczu Orlen Basket Ligi pomiędzy Icon Sea Czarnymi Słupsk z Dzikami Warszawa, zakończonym wynikiem 59-66 dla Dzików Warszawa. Jest z nami trener gości Krzysztof Szablowski oraz zawodnik Mateusz Bartosz. Mateusz, poprosiłbym o komentarz do meczu.
No przede wszystkim dla nas bardzo cenne zwycięstwo w kontekście walki o awans do fazy playoff. Wiedzieliśmy, że przyjeżdżamy tutaj na ciężki teren. W Słupsku zawsze bardzo ciężko się gra. I może początek tego meczu na to nie wskazywał, ale od drugiej połowy drużyna ze Słupska zaczęła gonić wynik i końcówka na całe szczęście należała do nas. Co mogę powiedzieć? No, jesteśmy na dobrej ścieżce, żeby w tych playoffach się jeszcze znaleźć. Liczymy na zwycięstwo w naszym ostatnim meczu domowym i chcielibyśmy, żeby los tak chciał, żebyśmy się tam znaleźli.
Czy są jakieś pytania do Mateusza? Dobrze, Mateusz może się
Dziękuję bardzo.
Trenerze, poprosiłbym o komentarz do meczu oraz gratuluję wygranej.
Dziękuję bardzo, dobry wieczór. Ja też gratuluję moim chłopakom, bo po tym takim trudnym okresie wygraliśmy drugi mecz z rzędu i tak jak Mateusz powiedział, na bardzo trudnym terenie mieliśmy świetne otwarcie i zbudowaliśmy sporą przewagę, bo naprawdę weszliśmy w ten mecz z bardzo dobrą energią i nasza egzekucja po obu stronach parkietu była naprawdę świetna. Natomiast no, spodziewaliśmy się tego, chociaż zawsze głowa trochę uspokaja, że jest już duża przewaga, ale trzeba być przygotowanym przeciwko takim drużynom jak Czarni. Zresztą przeciwko większości drużyn sportowcy nie odpuszczają i to pokazała drużyna Czarnych i też gratuluję im tej postawy, bo naprawdę zagrali świetną drugą połowę, a my znowuż Straciliśmy tempo gry, bo nie chcę powiedzieć koncentrację, wiedzieliśmy, co nas czeka, ale chcieliśmy zwolnić samą grę, w sensie nie atakować, nie grać szybkich akcji, nie grać w tranzycji. Natomiast oprócz tego niestety też siadło samo tempo wykonania i no chłopacy to wiedzą. Przez to nie było łatwo, byliśmy bardzo mocno naciskani i była nerwowa końcówka, ale tym bardziej się cieszę, że nam się udało ją wygrać. Mateusz był tutaj ze mną, ponieważ wykonał świetną robotę w tych ważnych momentach właśnie czwartej kwarty, kiedy pozbierał ważne piłki na tablicach, kiedy dał dobrą defensywę. Jego nam bardzo brakowało w tych przegranych meczach, kiedy miał kontuzję kostki. Ktoś może powiedzieć, że okej, jest to tam zawodnik do rotacji, ale u nas każdy jest ważny przy tym naszym w sumie wąskim składzie i Mateusz to udowadnia po raz kolejny, dając świetne zmiany. I też jemu, jak i całej drużynie oczywiście dziękuję za ten wysiłek dzisiaj wykonany i wkład w wygraną. A gospodarzom należy się naprawdę ogromny szacunek, bo walczyli do samego końca i tak jak powiedziałem, to powinno cechować każdego sportowca, ale różnie to bywa, sami o tym wiemy, więc tutaj czapki z głów dla Mantasa Česnauskisa i jego zawodników za tą pogoń. Życzę powodzenia w ostatnim meczu.
Czy są jakieś pytania?
Marek Szumski, Portal WC. Gratulacje, trenerze, przede wszystkim zwycięstwa, dalej macie szansę na play-off. Ja chciałem zapytać, czy to była taktyka, żeby tak mało rzutów za trzy było? Bo skuteczność była kiepska po obu stronach, no, macie tylko 4 trójki w meczu, ale czy taka była taktyka, żeby w ogóle tak mało rzutów za trzy było? Bo 16 tylko razy próbowaliście.
Kto śledzi <clears throat> uważnie nasz zespół, wie, że nie jesteśmy zespołem jakoś dużo, dużo rzucającym i niestety skutecznie rzucającym. Tak to się poukładało. To też w dużej mierze wynika z tego wysiłku, jaki przerzucamy na tą stronę defensywną parkietu, bo nie jest łatwo pracować ciężko w obronie i potem oddawać rzuty. Mimo wszystko to ma wpływ też na skuteczność. Natomiast my jesteśmy zespołem, który tej skuteczności nie ma najlepszej i te trzy rzuty trafione to jest taka nasza ostatnia niestety jakaś tam cyfra. W ostatnim meczu zrzuciliśmy dużo więcej punktów w Gdyni, ponieważ rzuciliśmy chyba za 3 czy 4 trójki więcej, ale my nie forsujemy tych rzutów. Ja wiem, że one no, nie jest to nasza najmocniejsza broń, więc szukamy przewag gdzie indziej, tak jak dzisiaj chociażby z Dominikiem, który zagrał też świetne zawody, zdobył 27 punktów i no tam szukamy swoich przewag, gdzie je mamy, a rzuty nie są naszą najmocniejszą stroną. Mamy jeden mecz przed sobą, oby jeszcze nie ostatni, ale jeden w rundzie zasadniczej, więc też ja wielkich tutaj już rzeczy nie odkryję przed naszymi rywalami, ale jeżeli będziemy grać dalej, to będziemy pracować, żeby ta skuteczność była lepsza, bo mieliśmy też mecze z większą ilością trafionych rzutów. Natomiast nie jest to nasz sposób grania.
No, czy pamięta trener takie spotkanie, że tylko 4 trójki w meczu padły?
A faktycznie nawet nie zwróciłem uwagi na skuteczność drużyny czarnych. No to rzadkość zdecydowanie. Ja myślę, że też naszym zdaniem było zatrzymać ich strzelców, bo i Cox, i Tik, i Bartek Jankowski. Na tych zawodników zwróciliśmy szczególną uwagę. Popełniliśmy kilka błędów, bo z 2-3 razy Cox się uwolnił i mógł trafić. Nie zrobił tego, ale myślę, że to też wynikało po pierwsze z naszej defensywy, a po drugie potem w drugiej połowie szczególnie z wysiłku, jaki gospodarze włożyli w to, żeby do meczu wrócić. Także przy takim meczu defensywnym, bo widzimy, ile mamy punktów, no ta skuteczność jest najczęściej niska, <clears throat> to się potwierdziło dzisiaj w tych statystykach.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
Jeszcze można? No, może mamy to ostatnie spotkanie właśnie ze Spójnią domowe. No, czy trener sądził, że aż do ostatniej kolejki będziecie walczyć o play-off? No i macie realne szanse na to play-off.
My mamy, uważam, naprawdę bardzo dobry sezon, jak na drużynę debiutującą w Orlen Basket Lidze i bardzo jestem dumny z chłopaków, z pracy, jaką wykonali i z tego, że ten mecz do końca gramy o coś. I ten mecz ostatni może być, jeszcze zobaczymy, jak się też wyniki poukładają, ale może być meczem o awans do playoffów, także spodziewałem się tego, że wykonamy dobrą pracę, aby grać jak najlepiej i każdy startuje z tego samego punktu. To rzeczywiście mieliśmy świadomość, że mamy dużo mocniejszych rywali pod względem no przede wszystkim nazwijmy to jakościowym i ilościowym w sensie ogólnym. No, drużyny z dużo szerszymi składami, z zawodnikami z dużo większym doświadczeniem. No to trzeba powiedzieć sobie szczerze, trzeba wykonać naprawdę ciężką pracę, żeby z każdą z tych drużyn rywalizować. Wydaje mi się, że wykonaliśmy taką, ale to jeszcze też nie koniec tej naszej pracy. Czy ja to zakładałem? Ja zawsze zakładam, że zbudujemy zespół i wykonamy taką pracę, żeby być groźnym dla każdego. I myślę, że nam się to udało w tym sezonie udowodnić.
Dobrze. Dziękuję, trenerze.
Dzięki wielkie.
Witam Państwa na drugiej części konferencji prasowej. Jest ze mną trener gospodarzy Mantas Cesnauskis oraz zawodnik Paweł Leończyk. Trenerze, poprosiłbym o komentarz do meczu.
Dobry wieczór, gratulacje dla Dzików Warszawa za wygrany mecz, pełne zasłużenie na ten mecz i zasłużyli na to wygrane. Co mnie muszę przeprosić i trzeba przeprosić kibiców za takie nastawienie na mecz i pierwsze dwie kwarty. Po prostu to nie jest profesjonalne, co pokazaliśmy pierwsze dwie kwarty. Całkowicie nienastawienie na mecz. Wygląda tak, że pół drużyny są w samolotach albo nie wiem, gdzieś na wakacjach i po prostu im się nie należy całkowicie. Nie zależy i tak wygląda, a później oczywiście trzecia, czwarta kwarta pokazaliśmy, jak możemy grać i jak powinniśmy grać od pierwszych minutach, ale to jest za późno, kiedy przegrywa z 20 punktami. Oczywiście skuteczność tragiczna, za trzy pierwszy raz widzę coś takiego, 19-1 za 3 punkty, ale to jak mówiłem, wszystko wychodzi od nastawienia. Jeśli nastawiamy się, później oczywiście te rzuty nie zaczynają, nie padają i zaczyna się wszędzie problemy. Tylko to i nic więcej.
Paweł, prosiłbym o komentarz do meczu.
<clears throat> Gratulacje dla Dzików i również powodzenia w ostatniej kolejce w walce o play-offy. No cóż, pierwszej połowy myślę, że ciężko cokolwiek komentować, a w drugiej zaczęliśmy grać tak, jak powinniśmy grać i tak, jak chcielibyśmy grać. A mam nadzieję, że w tym ostatnim meczu powtórzymy tą drugą połowę i to zaangażowanie i walka będą takie jak te ostatnie 20 minut. A dziękuję kibicom, tym, którzy zostali na tą drugą połowę i jeszcze nas wspierali. Myślę, że mam nadzieję, że również przyjdą na ten ostatni mecz i również będą z nami. Dziękuję.
Czy są jakieś pytania?
Marszubski, portal WLC. Trener wspomniał o tej motywacji na początku, że zabrakło. No, z czego to mogło wynikać? No przecież teoretycznie jeszcze matematycznie mieliście szansę na tą ósemkę, więc co się stało, że tak zawodnicy?
Jak widać, nie wiem, klub wierzy, trenerzy wierzą, ale inni zawodnicy nie wierzą, że możemy dalej trafić do playoffów i to wynika takie zaangażowanie, jak było na początku meczu.
Są jeszcze jakieś pytania?
Tylko właśnie ta jedna trójka, ale ja patrzę, również Dziki trafiły 3 trójki. Czy pamięta trener takie spotkanie, że tylko 4 trójki padły w całym spotkaniu? I z czego to wynikało?
Ciężko.
Czy z twardej obrony? Bo
Szczerze, 66 punktów u siebie straciliśmy, to jest wygrany mecz spokojnie u siebie domu. To jest spokojny wygrany mecz, 66 punktów, ale kiedy trafisz 59, to jest niemożliwe. To wszystko wychodzi od nastawienia, później zapominamy wszystkie, co ćwiczyliśmy, co mieliśmy 1000 meetingów, co z tego, statystyki, to nie jest ważne. Kiedy jest nastawiony, później głowy gdzieś są indziej i każda akcja możesz po prostu zatrzymać, jak na treningu trzeba zatrzymać i mówić, nie, ty tam musisz być, ty tam musisz być, a to ćwiczymy, a to jak widać, że głowy są gdzieś indziej.
Są jeszcze jakieś pytania?
myśli już trener o sezonie przyszłym? Jakieś błędy popełnione w budowie składu, czy...
Nie, nic nie myślę. Chcę skończyć podniesioną głową ten sezon.
A gdzie te błędy były? W budowie składu, czy to szczęście zabrakło?
Nie chcę komentować tego, co będzie błędy, o błędach porozmawiamy po sezonie.
Dobrze, dziękuję.